Tylko gotówka. Jak ty przyjdziesz i zapłacisz pięćdziesiąt złotych, to tam inny zapłaci pięćdziesiąt złotych. pięćdziesiąt złotych cały czas krąży się, kurwa, rozmnaża się to pięćdziesiąt złotych. A jak przyjdziesz i zapłacisz kartą, to on nie dostanie pięćdziesiąt złotych, tylko czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt. Po kawałeczku, kurwa, nic z pięćdziesięciu złotych nie zostanie, bo wszystko wezmą bankierzy. I jak się wpłaca gotówkę do banku, to bank też pobiera prowizję. No jeżeli ktoś przychodzi do dewelopera i otwiera, kurwa, walizę, nie? I on kupuje za gotówkę lokal mieszkalny, no to wiad- wiadomo, że to jest coś, kurwa, nie tak. No, miłośnik, kurwa, gotówki? Chodzi głównie o co? Pranie brudnych pieniędzy, nie? Dwa, mafia vatowska i tak dalej. To już tak naprawdę funkcjonuje. Jeżeli masz firmę, to nie możesz wrzucić w koszty faktury, którą zapłaciłeś gotówką do jakiejś tam kwoty, nie? Szanse na zatrzymanie tego są zerowe. Nikt tego nie powstrzyma. Ani Sławomir Mentzen, ani na dziki trener, ani nikt.